A więc zmiana planów. Nie będziemy kosić, będziemy kopać ziemniaki. I to nawet nie dwurzędówką, tylko kombajnem. Objaśnienie. Ziemniaki trafiają tu. Tu są otrząsane z ziemi, trafiają tam. Yy, roślinki są wywalane przez te cycki. O to. A reszta, ziemniaczki, kamienie trafiają tu do tego koła, które się kręci. Roślinki idą tam. Te, co nie wylecą tam na dole. A ziemniaczki sturlają się tu razem z kamieniami. I moim zadaniem jest tak. Co? Moim zadaniem jest wybierać kamyczki stąd tu, a ziemniaczki lecą sobie tu. Tu wpadają takie malutkie, takie pyci pyci. A cała reszta, wszystko co się nie uda wyciągnąć, trafia tam do zbiornika. A ze zbiornika wysypujemy tędy, tam na przyczepę. Tak, misiu?
Tak. Przejedziemy trochę, zobaczymy.
Mm. I patrzcie, w tym roku nie ma trytytka. Nowe. Widzicie, jakie ładne? I te, te, te też jest nowe. Okej, zaczynamy.
Zaczynamy? Maszyna ma raczej inne plany. Ujechaliśmy kilka metrów i znów coś się popsuło.
Już jest okej?
A mianowicie taśma do wysypywania ziemniaków się zacięła, więc chodzi nieproszona cały czas. Oskar próbował przemówić jej do rozumu młotkiem, ale jest uparta jak właściciel.
A weź ten... Naci- Naciść sprzęgło, wbij to z powrotem na dół.
Oto tym sposobem ukończyliśmy swoje wykopki tego dnia. Zwijamy interes i wracamy do domu.
No i tyle byłoby z kopania.
Na kolejne starcie zabieramy ze sobą niezawodnych pomocników. Mamę, kierownik babcię i pieska Czojkę.
Co tam znajdłaś? Gniazdo? Gniazdo myszów. Ojeju, czajniczka. Gniazdo myszów. No i tu my się wkopali. Proszę bardzo. Jak pięknie my się wkopali. O, cudownie. I tak. Fantastycznie. Ale nas wyciągnięto. I ukopaliśmy tyle. Dotąd my kopali, dotąd. Tak, misiu? Tak. Wrzeszczał na mnie. Bardzo złośliwie. Ale się już uspokoił drań. Także ten. Ukopane pięknie, proszę. A tutaj jeszcze nie kopane. A tam haszczowisko i ciągną traktora. No.
To nie nasz traktor był ciągnięty, co nie zmienia faktu, że nasz też lubi takie akcje, więc się utopił.
Ale super kopiemy. O, jak pięknie wlazło. Proszę bardzo. Nic nie widać. Czojeczka nas pięknie odkopie. No nie, czojeczka? Idź nas odkop.
Nie ma co odkopać jak na ramię.
O, chyba się ukuła w nos. <laughs> Widziałeś, jak się odsunęła? Tak, to każdy pojedynczy rządek nie jest aż tak zarośnięty i no, jak są obok siebie, to tak wygląda, jakby był burz. Tak to jest w porządku. Raczej się zapychać nie będzie.
W końcu przyjechała niezawodna trzydziestka, by nas wyciągnąć.
Uh. O, masakra. Super. Oj, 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 oj. Jedzie. <laughs> Masakra.
Wbrew pozorom udało nam się cokolwiek ukopać.
Teraz będziemy... Teraz, jak widzicie, będziemy dokopywać to, co nie udało się kombajnem dużym, dwurzędówką, bo tu jest po prostu mokro strasznie, także jedzie traktor. Tutaj susz, a tutaj bagno. Ciebie.
Nieogolonego. I zaraz
No. Dobra. A co to jest za wozidło? Tu.
To jest dziadkowy traktor.
A co to jest za traktor?
Trzydziestka?
To jest trzydziestka?
Tak.
Ale taka krótka.
Bo nie ma maski, się tak wydaje.
Serio?
Tak.
To one są takie krótkie bez maski.
No jasne.
Wow. Ale to jest jakaś starsza. Czy nie?
Znaczy no kabina starsza, ale ogólnie wiesz, wszystko jest to samo, nie?
Aha.
Ogólnie ta czerwona, ta od taty, ona jest nowsza, nie? Bo e, to jest C trzysta trzydzieści M, one wychodziły w dziewięćdziesiątych latach.
Aha. Aha.
A, a trzydziestki są chyba siedemdziesiąty czy osiemdziesiąty. Nie, nie chcę głupot gadać, ale choćby osiemdziesiąty tam, od osiemdziesiątych lat, nie?
Nie. Nie nagrywa się.
Uuu. No łap, no leci ci Oskar, wysypuje się!
Spokojnie.
Spokojnie.
Mamy y, uniwersalną y, łopatę w, na gospodarstwie. Do wszystkiego.
Łopata do wszystkiego.
Tak.
Czyli do czego na przykład?
Do zboża, do kartofli, do śniegu.
Do zboża, do kartofli, do śniegu.
Tak. No do ziemi trochę nie bardzo, ale...
<laughs> A do gnoju?
<laughs> No też nie. Chociaż nie, no to do takiego od kur, no to zbierałem ten. Łapkami.
To jest specjalistyczna przyczepa wywrotna, do której potrzeba <laughs> łopaty.
No. A się opierdalały się na tym kombajnie. Chyba.
Weź mnie nie denerwuj. Nie denerwuj mnie.
Ile tu jest tych kamieni?
Wiesz ile?
No za dużo. Patrzcie.
Mniej niż na polu.
Takie powinny być wszystkie. I co się stało w tym roku?
Za dużo gnoju dałeś. Chyba wolą mniej.
Za mało. No za mało.
Nie, bo w zeszłym roku było raz o połowę mniej niż w tym roku.
Kartofli.
Nie, gnoju pod kartofle.
Czemu?
No tak mówiłeś, że dałeś więcej gnoju pod te ziemi.
No ale to się tak wydaje, ale teraz było na dwa hektary, nie? To ciężko mi powiedzieć, czy było więcej, czy mniej. No dość dużo było, no.
No to co mnie kłamasz?
To nie od tego.
Ty mnie kłamasz. Także przyczepa ziemniaka ściepnięta. Na przyczepie nie ma nic. Nic nie ma.
Ziemia.
Pusto. A tutaj wyłazi spod przyczepy drań. Mówisz, że nie?
Ona mnie kocha.